Palmer's got the vibe.
Cześć wszystkim, z tej strony DawSon, a to kolejny unboxing na moim kanale. W tym unboxingu rozpakujemy sobie aż dwie gry, tym razem będą to gry Wolfenstein Alt History Collection na PS4 oraz Rocket Arena Mythic Edition, więc bez dalszego przeciągania zaczynamy. Na początek zaczniemy sobie od Wolfenstein Alt History Collection. Jest to kolekcja aż czterech gier z serii Wolfenstein. Dokładnie tutaj mamy Wolfenstein The New Order, Wolfenstein The Old Blood, Wolfenstein 2 The New Colossus oraz Wolfenstein Youngblood. Oczywiście tego typu kolekcja jest dostępna na PC, PlayStation 4 oraz Xbox One. Natomiast jeśli chodzi o wydanie pudełkowe, jest dostępne tylko na konsolach PlayStation 4 i Xbox One. Natomiast jeśli chodzi o wersję PC, jest dostępna tylko i wyłącznie cyfrowo i można ją sobie zakupić na Steamie. Tutaj, jeśli chodzi o ten unboxing, zobaczycie rozpakowanie wydania na PlayStation 4, więc przejdźmy do rozpakowania tej gry. Mamy tu oczywiście pudełko, mamy tu oczywiście PS4, Wolfenstein Alt History Collection. Mamy tutaj pod tym napisem wymienione odsłony, które znajdują się tutaj. Mamy The New Order, The Old Blood, dwójkę The New Colossus oraz Youngblood. Tutaj oczywiście mamy art BJ'a Blazkowicza, PG-18 oraz logo Machine Games oraz Bethesdy. Tak wygląda przód pudełka. Bok wygląda tak, mam tu PS4, Wolfenstein Alt History Collection oraz tutaj mamy numerację CUSA, CUSA 00320 oraz 07378. Wydaje mi się, że to są numeracje Wolfensteina The New Order oraz Wolfensteina 2 The New Colossus. Tył pudełka wygląda tak, mamy tutaj opis, że Wolfenstein Alt History Collection obejmuje 4 docenione przez krytyków gry. I tu mamy wymienione gry, znowu, czyli Wolfenstein The New Order, Wolfenstein The Old Blood, Wolfenstein 2 The New Colossus oraz Wolfenstein Youngblood. Tutaj oczywiście mamy informację, że Wolfenstein The Old Blood oraz Wolfenstein Youngblood wymagają pobrania w cyfrowej wersji. No i jeszcze w zestawie znajduje się kod na pobranie Wolfenstein The Old Blood oraz Wolfenstein Youngblood. Troszkę takie Troszkę takie jest trochę, trochę słabe troszeczkę, ale cóż, lepsze to niż nic. Mamy tu oczywiście, że tak to powiem, wymagania dla tych czterech gier, czyli tutaj jeden gracz, 49 giga, wibracje, wyjście 720p, 1080 i 1080p, no i oczywiście wsparcie Remote Play na PS4 przez Vita. Oczywiście mamy tutaj te same wymagania prawie na, jeśli chodzi o Wolfensteina The New Order oraz Wolfenstein The Old Blood, chociaż Wolfenstein The Old Blood wymaga trochę mniej, bo 40 giga. Później dwójka The New Colossus wymaga 49, no i Youngblood wymaga 35, czyli najmniej w sumie z tych gier. Tutaj oczywiście mamy logo Machine Games, Bethesda, Havok, id Tech, logo Arkane. Mamy tu informację, że gra jest dostępna w polskiej i angielskiej wersji językowej, PG-18, przemoc, wulgarny język oraz oczywiście mikropłatności. No i jeszcze tutaj, jeśli chodzi jeszcze o Youngblooda, mamy tu także możliwość ogrania w trybie kooperacji, ale jest wymagane PlayStation Plus. I jeżeli o pudełko chodzi, to byłoby na tyle. Teraz przejdźmy do rozpakowania. No i otwieramy. Sprawdzę tylko zawartość, czy nie ma od razu kodów. W środku mamy dwie płyty. Pierwszą z płyt mamy tutaj Wolfenstein 2 The New Colossus. Oraz mamy także płytę z Wolfenstein The New Order. Na dwóch płytach. Oczywiście oprócz tego, że mamy te dwie gry na płycie,
On a routine transatlantic Zeppelin flight, Olympic decathlete Dita Gollwitzer was struck by lightning and transformed into.
mamy także przede wszystkim ulotkę z reklamą innych tak jakby kolekcji, tu chociażby Doom Slayers Collection, które zawiera 4 gry z serii Doom, zawiera Dooma 1, Dooma 2, Dooma 3 oraz Dooma z 2016 roku. Natomiast po drugiej stronie mamy także reklamę bundla, że tak powiem bundla, czy tam kolekcji Dishonored and Prey The Arkane Collection, zawierające Dishonored Definitive Edition, Dishonored 2, także Dishonored Death of the Outsider oraz Prey.
No i oczywiście ostatnią rzeczą jest oczywiście kod na pobranie Wolfenstein The Old Blood oraz Wolfenstein Youngblood. A więc to unboxing Wolfenstein Alt History Collection na PS4. Więc teraz przejdźmy sobie do drugiej gry w tym unboxingu. Drugą grą, którą właśnie teraz rozpakuję, jest to Rocket Arena Mythic Edition na PC-ta. I zaczynamy. Mamy tutaj oczywiście pudełko, mamy tutaj Rocket Arena Mythic Edition, mamy tutaj oczywiście, że powiem, arta na białym tle. Mamy tutaj PEGI 12, polska wersja językowa, PC DVD-ROM. Mam tu informację, że do aktywacji produktu wymagane jest połączenie z internetem, że do gry jest niezbędne jest także stałe połączenie z internetem. Mamy tutaj oczywiście logo EA Originals oraz logo, które nie do końca wiem, jaki to jest firmy logo do końca. Ale tak wygląda przód. Bok wygląda tak, mamy PC DVD-ROM, Rocket Arena Mythic Edition oraz logo EA. Z tyłu mamy opis. Mam także grafiki. Tutaj znowu mamy informacje o dźwięku oraz właśnie instrukcji. EA Originals. Znowu logo firmy, której nawet chyba nie znam, czy tam studia. A to czekajcie, tu mamy Final Strike Games. A, to już się wyjaśniło. Tu mamy oczywiście PEGI 12, przemoc, mikropłatności oraz mamy także wymagania sprzętowe, minimalne jak i zalecane. I jeżeli chodzi o pudełko, to byłoby na tyle. Teraz sobie tą grę rozpakujemy. Ok, teraz otwórzmy i sprawdźmy zawartość. W środku mamy dwie płyty z grą. Tak wygląda tutaj zawartość. Mamy dysk pierwszy oraz dysk drugi. Oczywiście oprócz tego mamy Kartkę z kodem. Jest to dokładnie kod aktywacyjny na edycję Mythic Edition. Jeśli chodzi o zawartość Mythic Edition, zawiera mityczny strój Jaito, Strażnicy Feniks, mityczny strój Kai, Lodowa Księżniczka, epicki strój Blast Bierda, Cyberżeglarz, epicki strój Izel, Kamienna Świątynia, epicka smuga mega wystrzału Pulsar, epicka smuga powrotna Fragment oraz 1000 jednostek paliwa rakietowego. No i pod spodem jest kod. Oczywiście także jest kod na dodanie sobie gry. A więc to był unboxing gry Rocket Arena Mythic Edition na PC oraz także Wolfensteina Alt History Collection na PS4. Więc jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, a jak chcecie, możecie zostawić jakiś komentarz. Trzymajcie się i cześć.